No.
Dobra.
A dasz tego timeseta zero może?
Gotowi? Gotowi?
Czekajcie. Tutaj trochę jest cisza Minecrafta.
Jest powiadomienie, dobra. Ej! Ty!
O, zginąłem.
Ja z altabufem i słyszałem creepera tylko. Michał.
Ile tu jest dzień, dobra, teraz.
Michałek. Dobra!
Kamil.
Witam widzów wszystkich. Lecimy, gramy, gramy.
Siemano.
O, Clipper tu jest Graksio.
O kurczaczki. Gdzie?
Tu po prawo. Siema gościu.
Prawo i Sprawiedliwość? O. Ale patyki są za darmo.
Dobra. Ej, można już grać, nie?
Widzisz?
Ej, strasznie mamy nie...
Tak, lecimy.
A gdzie, gdzie mamy iść w ogóle? Bo to jest strasznie
Tutaj
Idę w stronę spawn.
niefajnie widać.
patrzyliśmy i było gdzieś. Gdzieś tutaj był la las.
No.
Ja poszedłem w stronę tych.
Ej, śnieżki nie zadają obrażeń mobom.
Zadają.
Mobom?
No przecież bijesz tego creepera.
No ale możesz gracza też uderzyć i nic mu to nie
Ale jest taka mgła, chłopaki, taka mgła.
No, niestety jest mgła, ale...
da.
No, ale nie laguje przynajmniej.
To dla klimatu, to dla klimatu.
No, o, niedźwiedź.
Z niedźwiedzia ryba może wypaść.
Zabijmy go.
Ej, możesz sobie zmniejszyć tego? Czy zwiększyć render distance?
Polowanie?
Nie można, bo ten, bo tu...
A i tak laguje.
Nie, bo render distance jest przez serwer.
Trzeci raz powiem ten sam.
Dobra, chodźcie, wiecie gdzie my poszliśmy z Michałkiem? Bo tutaj widzieliśmy las.
Ocze, mogę kordy wam dać, gdzie jest las.
A ja idę w drugą stronę.
No to dziewięćdziesiąt
Nie no, chodźcie, bo to jest las. A tam...
Tylko odkryć
minus
Tam jest ocean.
świat najpierw, wiedzieć co i jak.
pięćdziesiąt.
Dużo tych creeperów jest.
O, portal. O, to jest ten portal. PogChamp.
O, laguje strasznie.
No.
No bo Wiktus gdzieś idzie w pizd...
Ja kopię drewno. Tyle.
Ja też. Ale laguje strasznie.
Ja też, nie.
Strasznie. To wszyscy razem jesteście?
Trochę tak.
Nie.
Ja, ja wiem, Raksio.
Ja jestem przy tym portalu, wiesz gdzie, Kamil, nie?
Ja jestem na spawnie niedaleko. Jestem na spawnie niedaleko i mob moby też lagują.
No. Nie wczytuje się teren.
Chyba jest jakiś lag serwera.
Chyba, no.
Możliwe. Jest.
No jest lag serwera jakiś.
No.
Kiedyś render distance był większy.
Bo to na Aternosie można ustawić render distance.
Czemu mamy taki mały?
Nie można.
Nie?
Zrobili to, żeby nie lagowało, a dalej laguje.
E, Ender Chest. Ten Ender Chest zrobił swój darmowy ten teraz. Próbować.
Hosting?
To spróbujmy na tym enderchestie.
No. Darmowy chodź.
To spróbuj.
No to zlaguje ciągle.
Minecraft jest snap.
No ja spadłem pod mapę prawie.
Nie ma snapshot.
Dobra, robimy nether czeście.
Ale tam jest tylko, nie ma snapshota.
Jak to nie ma? Na pewno jest.
Musi być.
W ogóle nie ma snapshota.
Musi być, no.
A jakie macie kordy, chłopaki? To się przejdę.
Ja
Nie wiem.
osiemdziesiąt cztery minus dwieście dwanaście.
mam sześćdziesiąt sześć minus trzysta.
Kurde.
Ja mam trzydzieści, sześćdziesiąt cztery minus sto dziesięć.
Czekaj.
Jestem na spawnie gdzieś. Jaki jest poziom trudności? Normal. No i nie mogę... Dobra, postawił się blok jednak.
Nie wiem, patrzę na inne ty, ale nie wiem.
Ale jestem przy portalu.
W portalu jesteś?
Patrzę na inne.
A.
Patrzę na jeszcze jakiś.
To jestem tu niedaleko.
Na craft server jest ten. Złotych tylko.
Jak tylko, to jest masa kasy.
Ale nie wiem.
Pewnie są.
Muszą być.
Piszę ten, że... Ale piszę tak, silnik standard, Bukkit, Pigot i Max Speed.
Dobra, widzę niedźwiedź polarny. I widzę nick kogoś. Widzę Kamillubien chyba. Tak, widzę Kamillubien.
Lubię pewnie, no.
Ja biję owce.
Jak to tak?
Lepy ojcowskie.
O, a ja widzę Wikt... Wiktus Kotek widzę.
O, cześć Garksio.
Dzień dobry.
Idziemy oceanem?
Nie, po co?
Aż gdzieś dojdziemy?
To są lisy.
No, są takie fajne.
Jak Czarniecki. Garksio, chodź, przejdziemy przez morze.
Nie. Zostało, czekaj, zostało coś w tym portalu?
Czemu tu jest lawa?
Nie. Przy portalu jesteście, to ja zaraz do was podejdę. Bo jestem niedaleko.
Ja, ja już jestem daleko. Ja idę przez morze.
Dobra, to ja kopię płytki. I laguję ciągle.
No. Nie wiem czemu.
No, jak w dwójkę byliśmy, to nie lagowało aż tak. W ogóle w sumie nie lagowało.
Gdzie jest lawa? Przy tym portalu.
Właśnie przy tym portalu nie ma lawy ani drugiej skrzynki. Jakoś tak.
Ile tu? Ile tu? Czemu nie wzięliście skrzynki jest za darmo?
Spadłem pod mapę.
O.
Prawie znowu.
Graksio, przy portalu jesteś?
No.
Okej, to idę tam w twoją stronę.
Ale odeszłem teraz, poszukam owców.
Okej.
Dobra, nie wiem. Gdzie jesteście?
Przy portalu.
Akordy?
Może to było sześćdziesiąt sześć i...
sześć dziewięć, sześć dziewięć, minus trzysta dziesięć. Znaczy minus sto.
Takim śmiesznie.
Bardzo fajnie. Nie no, nie mogę już sprintować.
sześć dziewięć minus sto.
O, kurczak. Seba był kurczakiem zawsze.
No, kurczak.
Chyczek.
O, jestem przy tym portalu.
Teraz spadłem pod mapę.
A ja jestem gdzieś indziej. Nie no, wrócisz zaraz.
Nie, spadam cały czas.
Nie no, wrócisz zaraz.
Jestem w pustce.
Go.
Co się dzieje?
O, ale lag
O,
O, jestem.
serwera.
cofło mnie.
O, no.
No.
Nie wiem, gdzie jestem, teraz się zgubiłem, bo mnie jakoś dziwnie cofa.
Spadłem pod mapę.
Jak Graksio kopałeś coś, to pewnie cię to...
Dobra.
Nie, po prostu mnie cofło.
Uj, za dziesięć złotych, kurna.
Tyle.
Leży aż tak, to będziemy musieli grać wtedy, jak kupisz.
No. No ta, no to będziemy mieli motywację właśnie. Dobra, za dwóch chwilę.
I kupić.
Czyli wychodzimy z tego serwera.
No, laguje.
No, no jak kupię to. Okej.
No to grę oglądamy, oglądamy.
Ja wyszedłem. Oglądamy. Wegi komentuje.
Don't woof, woof. Woof.
Czyli to zmyć się iść możesz teraz.
Ej, co jest?
Co?
Czemu grają małą Anią? Czemu grają małą Anią?
No bo patrzyli się, jak gra Seba nam idzie i chcą się teraz uczyć od najlepszych. To jest y, mała Ania z Predatorem. To jest mała Ania, który ma pewnie zapieprzać po sidelane'ach i zabijać ludzi.
Jak to mała Ania? Mówił o jakimś Sebastianie.
Co?
Patrzyłem do drafta i jak piknęli Ankę, to Fryderyk zrobił się drzeć o jakimś Sebastianie. <laughs>
<laughs> Co? Co? Cofam.
No. Nie wiem, nie rozumiem, o co gada, ale jakiś Sebastian.
Cicho, cicho, czekaj, będą pikować. Słucham.
Małą Anię. <laughs> Małą Anię. Pod Predatora idzie tą Anką.
Cicho.
<laughs> Jakiś świr.
Sebek X.
No. <laughs>
Sebastian prosto z I N E-ów? Co on powiedział?
Nie wiem.
Sebastian prosto z I N R E-ów?
Nie wiem pojęcia, o czym Freddy.
<laughs> Oni coś wiedzą.
Fryderyka.
Oni wiedzą więcej niż my.
Sebastian daj. Potem Malzahara grali, teraz małą Anię. <laughs>
Pierdzieleni są.
O!
A co ta mała Ania robi?
Bije się mała Ania.
<laughs> Widziałeś, jak mała Ania rzuciła W? W drugą stronę?
<laughs> No.
I co jakby oglądał Sebastian Gaming.
<laughs> No mała Ania na sepku.
O, ale mała Ania!
Poszło szeroko, no.
Złapała. Bij, mała Aniu, bij.
Ja Z W.
Cześć!
Sejma.
Hej.
Napiszcie, że sebe, do siebie.
Wiesz, że piknęli małą Anię? Propos Sebastiana, piknęli małą Anię na Worldsach.
To super. Napiszcie do siebie, żeby ten.
O, Anię na midzie.
Seba teraz to jest sobo...
Co?
Jak jest sobota, to Seba nie będzie raczej.
Kurwa, zabrałem.
Seba gra teraz. Seba gra teraz Anią.
No właśnie. <laughs>
Lepiej nie wejdzie.
Wait. Już Sebastian.
Trzewiki zakupił. Trzewiki zakupił.
Co Sebastian będzie robił? Jo chuj.
Tu.
Co ta mała Ania zrobi zaraz? Zabili Edward Gaming.
Rysia, uciekaj!
Mała Ania tepuje. Przerwa małej Ani, przerwa małej Ani.
Aniu! Aniu! Mało Aniu!
Mała Ania.
Nie.
<laughs> No, T P K stracił. Ach, ta mała Ania.
Ojej.
No, Sebastian Gaming.
No to zacznijcie Sebka. Wygrać.
Seba teraz gra na, na tym, w R N G gra. Na Worldsach, nie widzisz? Mała Ania w ogóle z Predatorem jest.
No właśnie. Przynajmniej rąk sobie nie połamie ten Krain. Bo jak LeBlancem grał na Fnatic, pamiętasz Greksio?
Ci o chuja zabili.
<laughs> Połamał sobie ręce.
<laughs> A to nie było tak, se wszedł po prostu?
Tak. <laughs> Wszedł sobie z W w pięciu i przez to przegrali potem.
I wletchu.
Idziesz do domu, Krain.
Idź. <laughs>
Siwy dym.
Mała Ania, biedna mała Ania. I w ostatniej chwili.
<laughs>
Z mała Anił ją.
Podszedł i dał stuna. <laughs> Oj, Aniu.
Jeszcze ją pobił ją, pobił ją i w ostatniej chwili jak już się miała tepnąć, się dał to W.
No. Hm.
To wiesz, trzy jeden. trzy jeden dla Edward Gaming. Zobacz, jak wyszedł. Ale Herald wyskoczył, widziałeś?
Ale Herald.
Widziałeś to?
No. Ale koks.
Fryderyku.
Fryderyku.
Nie mów, że można w tym miejscu robić Heralda i on się nie zresetuje.
Nie no, resetuje się.
Dobra, resetuje się trochę. Ale nie dałoby się go zrobić.
Nie no, nie resetuje się.
Da się go robić, no.
Pewno robi.
<laughs> Ja pierdzielę. W krzaku robi Heralda. <laughs>
<laughs> Nie, teraz się już resetuje, no. O! O kurde.
Dobra, jest.
Ej.
Jest, są snapshoty.
Biedna mała Ania.
Dzięki Bogu.
Sapszoty.
Snapshot.
Są snapshot.
I...
Ira. W ogóle, czemu oni pikli tą Ankę? Bo nie rozumiem, czemu. Co to, co, co, o co chodzi z tą Anką?
Hmm?
Nie rozumiem, o co chodzi z tą Anką w ogóle.
Kain po prostu niczym nie umie grać. Chyba cały split grał T F-em w Chinach, a teraz mu zabrali T F-a i ten, zbanowali T F-a i zabrali Ryze, to nie miał czym grać po prostu.
<laughs> Czyli troll, troll pikuje?
<laughs> Więc gra kom- po prostu nie ma komfortów. On gra samym T F-em i Ryzem.
<laughs> Let's
Dosłownie. A gra, jak gra czymś innym, to się kończy tak jak LeBlancą, pamiętasz?
Wchodzi sobie literalnie w kogoś. O, dobra, serwer. Już jest?
E, jak? Że jak?
Już jest?
Kurwa, czekaj, coś...
Że...
A to jest non-premium?
No jest, ale tutaj chyba jest.
Dobra.
Bigot pisze.
Spigot?
Spigot.
A takie same to?
Nie takie same.
Ale no, biegnie mała Ania.
Trzeba dodać serwer.
No i Aniu.
Nie, zły dałem ten.
Dun, dun, dun. Dobra, to jeszcze czekam. Oglądam Edward Gaming.
<laughs> Ten... Ta mała Ania.
Ja to jest mądry wybór.
Ryze ma trzydzieści C S-ów przewagi już.
Nie wiadomo czemu. Ale kliknął idealnie. Nie no dobra, to jest stomp dla Edward Gaming. <laughs> Ich stompuję.
Jeszcze killdają minąłem.
To, to oni mogą co grę tak robić i wiadomo będzie, że mit nic nie będzie robił.
No tak. Ten midlaner jest trochę useless, jak nie gra T F-em. Albo Ryzem. Ten Krain.
W ogóle mała Ania z Predatorem, czemu się tak gra? Ja nie rozumiem.
Daj Grumbla. Pod ten, pod Predatora. Roamujesz tylko. O! Aniu!
Mała Ania nie zrobiła tego.
Oj, Aniu.
Nie zro zrobiła, nie zro zrobiła. Uciekł.
Ojej.
Uciekł jeszcze, nie? I jeszcze Olaf idzie.
O, mała Aniu, mała Aniu.
Uhuhu. Pani Anno, co pani robi? I jeszcze wyszła.
Ej, to jest ten na tego I P?
No tak.
No, tak.
Kamil? Okej. Kropka.